Mięśnie, o których najprawdopodobniej nie słyszałeś, a są bardzo ważne i warto o nie zadbać, to mięśnie, które uruchamiają staw skroniowo-żuchwowy, czyli to mięśnie, dzięki którym mówisz i przyjmujesz pożywienie, ale także oddychasz i w zasadzie wykonujesz wszelkie funkcje związane z twarzą. Główne mięśnie tego obszaru to mięsień żwacz, mięsień skroniowy i mięśnie skrzydłowe, przyśrodkowy i boczny. To są bardzo silne mięśnie, które ulegają przeciążeniu i przykurczom. Mięsień żwacz jest najsilniejszym mięśniem ludzkiego organizmu. Ten obszar naszego ciała nazywamy systemem żuchwowo-gnykowo-czaszkowym. Jest bardzo silnie związany z naszą emocjonalnością, a szczególnie z negatywnymi emocjami takimi jak gniew, frustracja, brak akceptacji. Jeżeli to się pojawia w tobie, tutaj jest bardzo dużo napięcia i może się z tego powodu pojawiać bardzo dużo różnych dolegliwości, począwszy od bólu głowy, bólu zębów, zaburzenia funkcji języka, zaburzenia wydzielania śluzówek w jamie ustnej. Tego jest bardzo dużo i może to mieć właśnie związek z przeciążeniem tego obszaru. Zapraszam do wykonania łatwego, przyjemnego i bardzo ważnego ćwiczenia o nazwie mops. Wykonuj to ćwiczenie 3 razy dziennie po 2 powtórzenia.